Dobra.
Tak?
To pójdziemy.
Tak? To pójdziemy, to my sobie pójdziemy w lewo.
Pójdziemy w prawo. To pójdziemy. Miłego.
No, spierdalaj.
Kurwa mać! Ja pierdolę.
Stary, co się stało?
Zajebałem aliena, są zombiakami.
Co?
Z tej strony kapitan Bladeusz. Ratunek już na was czeka, wystarczy, że znajdziecie białe drzwi. Spokojnie, to nie jest pułapka.
No to nie, chyba się posłuchamy.
No stary, przed chwilą zobaczyliśmy martwego aliena gdzieś tutaj i ty będziesz teraz słuchał głosu zaraz?
Stary, ja bym tam poszedł. To może być nasza szansa, żeby się stąd wydostać.
No ale co innego mamy nim zrobić?
No pojebało was, chłopaki, słuchajcie, Alien zamienił, połączcie fakty, Alien, widzieliśmy go zombiaka, tak, zmienił się w zombie.
No kto widział, ten widział.
I teraz, no dobra, kto widział, ten widział, ale
No ja widziałem na przykład.
No ja nie widziałem.
raczej zakładamy, że Ignacy nie postradał zmysłów.
Nie no
No właśnie, też nie widziałem.
Jakby tam się stało coś złego.
serio, wziąłem sobie, wymyśliłem, żeby was okłamać, prawda?
Nie, może się przestraszyłeś czegoś, po prostu strzeliłeś.
No obszczałem się w gacie przy okazji, no.
Nie, ja pierdolę, tam się stało coś złego w chuj w tej drużynie.
Nie dziwiłbym się.
Nie możemy posłuchać się nagle, tam jest coś nie tak.
No ale co innego proponujesz, co innego mamy tutaj siedzieć i marznąć po prostu?
Nie, stary, możemy znaleźć inne wyjście, które nie jest nakierowane przez radio w środku kompleksu nagle.
Które daje jeszcze komunikat
To jest podejrzane.
Którym słychać ludzki głos Bladiego.
Bladeusz. No ale Bladi zawsze wprowadza
Nie, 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 nie.
Ja mimo wszystko bym poszedł to sprawdzić.
pułapki, no do cholery jasnej, słuchasz jego głosu.
No tak, porównuj pułapki Bladiego w grze do tego, do prawdziwych pułapek.
Nie, bo to oczywiście zawsze musisz się rządzić, bo zawsze musi być tak jak Mandzio powiedział.
A od
No właśnie, no.
To sobie mówię.
kiedy już ty wszedłeś do grupy, to co? Nagle ty zacząłeś się rządzić
A, od kiedy ja wszedłem do grupy.
No, no.
teraz. Z Ignacym idealnie się dopasowujecie do siebie.
No ale do cholery, pomyśl przez sekundę, radio w środku kompleksu, głos zgrany Bladiego?
Dobrze, wierzę w to bardziej, aniżeli...
Dobra, chłopaki, słuchajcie. Mieliśmy już jeden rozdział, podzieliliśmy się i skończyło się o tak, i się skończyło o tak.
Chłopaki, naprawdę, spróbujmy.
O tak się skończyło, że alien został
Spróbujmy.
Spróbujmy, już się raz podzieliliśmy.
rozwalony.
Już raz im nie zaufaliśmy.
Dobra, dobra.
Dobra, chodźmy.
Zobacz, Ignacy, raz im nie zaufaliśmy już. Już się podzieliliśmy, jak im nie zaufaliśmy, żeby wtedy pójść.
Dobra, chodźmy.
I zobacz, jak skończyli.
Możemy to sprawdzić. Amunicji mamy, w razie czego będziemy sobie radzić.
Zobaczymy.
Dobra, mamy szansę,
Jeszcze
Gotowi?
spróbujmy to zrobić.
Gotowi?
no, trzeba iść. No to dawaj te drużynę.
Chodźmy.
Hop, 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 hop.
No oczywiście Gimper nie tak.
<laughs>
O, to są chyba te drzwi.
O, mamy
To są te
To są...
to.
drzwi, co mówił.
Dobra, dobra, ty, ale poczekaj.
Właśnie, czekaj, czekaj.
Poczekaj, Mandzio, Mandzio,
Co? No co?
Musimy się zastanowić.
Stary, jeżeli to jest kolejna pułapka.
Co jeśli oni mają rację?
No ale przecież ustaliliśmy, że wchodzimy tutaj. Co mamy innego zrobić?
Stary,
Dobra, ale spokojnie, wiesz, nie, poczekajmy, spróbujmy się skontaktować jeszcze jakoś z Bladim. Jak wejdziemy, tam może być wybuch, jakiś cokolwiek, zombie, nie wiesz.
No ale z jakim wybuch podłączony do drzwi?
No, no.
to może być jakaś pułapka, stary.
Cokolwiek,
Nie no, Kuba.
Dokładnie.
cokolwiek.
W tej chwili też się zastanawiam nad tym, że to może być jednak jakaś pułapka.
Kuba. Ej, chłopaki, nie mówicie chyba na poważnie, że teraz jak już dotarliśmy do tych drzwi, szukaliśmy ich godzinę, to co?
No nie wiem, ja bym się zastanowił jeszcze.
Haha! Wpadliście w pułapkę kapitana Bladeusza! Zostało wam 45 sekund życia! <laughs>